Zawiłe myśli dzisiaj są do przekazania przez samego Pana Jezusa, ale spróbujmy, mam nadzieję, w sposób prosty, przystępny zrozumieć główną oś tego dzisiejszego kazania naszego Zbawiciela. A uczyńmy to przede wszystkim na podstawie tego zdania, które padło w środku tej homilii Pana Jezusa. Ono się rozpoczęło od bardzo niełatwego sformułowania. Obłudniku. Czyli z języka Nowego Testamentu, czyli greckiego, inaczej mówiąc, hipokryto. Wszyscy znamy pewnie to pojęcie, ale że istnieją czasy redefiniowania nawet najprostszych pojęć, to za chwilę sobie pozwolę na pewną precyzję co do tego, dlaczego Pan Jezus i w jakim kontekście tego słowa używa. I mam nadzieję, że się uda mi wykazać, że czasami nawet katolicy operują tym pojęciem nie w sposób biblijny. No ale to za moment. Bracia i siostry, ukochani przez Pana Jezusa, pierwsza rzecz jest taka. Dzięki Ewangelii, między innymi tej, którą przed momentem usłyszeliśmy, świat w ogóle się przejął hipokryzją. To znaczy, w czasach starożytnych liczyło się przede wszystkim wrażenie, jakie się robi na ludziach. Ale zrobię tutaj mały przecinek. Czy tylko ja widzę to, że wracamy do tych czasów przedchrześcijańskich? Że dzisiaj też dla wielu osób liczy się właśnie, jakie wrażenie pozostawią po sobie, jakich ludzie odczytają emocjonalnie. Ślepy zaułek, w który wkracza nawet część Kościoła. Bardzo niebezpieczna sprawa, bo właśnie dzięki chrześcijaństwu liczy się bardziej nie moje uczucie, nie to, co serduszko przeżywa, tylko stosunek do prawdy. I ta prawda nas wyzwala. I między innymi o tym mówi dzisiaj Pan Jezus w Ewangelii, mówiąc o hipokryzji. Bo ostatecznie obłuda jest sytuacją, że ja na zewnątrz jestem kimś, kim w środku nie jestem, więc jestem oddalony od prawdy, mimo że daję wrażenie inności. Mam nadzieję, że to nie jest skomplikowane. Próbuję mówić to najprościej, jak się da, ale idziemy dalej. Teraz drugi punkt. Czym na pewno hipokryzja nie jest? Czym nie jest faryzeizm? Chociaż w obecnych czasach bardzo nagminnie używa się tego typu pojęć, w moim przekonaniu między innymi po to, żeby zamknąć usta prorokom.
Czyli tym, którzy są znakiem sprzeciwu, którzy nie gadają mową trawą, ale ich mowa bywa, że idzie nam w pięty. Co mam na myśli? Dwa przykłady z życia najpierw politycznego. Czy hipokryzją jest sytuacja, gdzie domagamy się albo robimy wszystko, żeby były takie ustawy państwowe, które to będą chroniły życie od poczęcia, czyli przeciwko aborcji? Część osób powie w dyskusji publicznej: przecież to jest hipokryzja. Wprowadzając tego typu ustawy, generujecie hipokryzję, ponieważ w podziemiach będzie dokonywało się to, czego chcecie zakazać. Ale czy tak nie mówią ludzie? Robić swoje. Nawet jak taki szantaż emocjonalny pada. To, że w podziemiu będzie się dokonywać zło, to nie oznacza, że ja w imię Pana Jezusa nie mam domagać się ustaw, które są zgodne z dekalogiem, prawem naturalnym, z biologią i tak dalej, i tak. Czyli nie jest hipokryzją próba ustanawiania różnych reguł w państwach, których korzenie sięgają do praw naturalnych. I teraz jeszcze drugi przykład, tym razem z Kościoła. Czy nie jest tak, że bardzo często się dzisiaj mówi właśnie wobec instytucji kościelnej? Wiemy, niestety mamy sporo za uszami, ale tak, wśród nas są czarne owce, ale czy należy z tego powodu stygmatyzować cały Kościół i mówić, wy jesteście hipokrytami, nie będziecie nam mówić, co mamy robić, jesteście obłudnikami. No chwila, moment. No to jest właśnie owa stygmatyzacja. Siostry i bracia, czy jak byliście dziećmi, czy jak byliście nastolatkami, to nigdy nie broiliście? Czy jak teraz macie własne dzieci, czy jak teraz macie nastolatków w domu, wnuków, to co? Z tego powodu, że myśmy też musieli być upominani przez naszych rodziców i dziadków, to teraz ja nie mogę dziecku powiedzieć, nie wolno tak robić. Ej, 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 ej. No nie. Kochająca mama, kochający tata czasami musi wprowadzić pewien rygor, pokazać normę etyczną, moralną, mimo że sami kiedyś nawaliliśmy. Przepraszam bardzo, jest ktoś z nas bez grzechu?
A ja powiem więcej. Nawet gdyby ktoś się teraz zgłosił i powiedział, ja jestem bez grzechu, to znaczy mógłby się Pan Jezus zgłosić, ja jestem bez grzechu. To co w jego sytuacji, kiedy on był bezgrzeszny, doskonały, idealny, nie było takich okoliczności, że go nazywali hipokrytą, obłudnikiem? Oczywiście, że tak było. Wiele razy mu zarzucali ową hipokryzję. Podsumowując, żeby za dużo nie rozwlekać dzisiejszego kazania, ale tak jak mówię, można byłoby o tym jeszcze sporo mówić. Często wobec Pana Jezusa tak zachowywały się osoby, które mu zazdrościły doskonałej relacji z Bogiem Ojcem i wielokrotnie te argumenty przeciwko Niemu były kierowane w aspekcie religijnym. Bywa, że jak ktoś nie może znieść uczciwego człowieka i z zazdrości podkłada mu nogi, to dzisiaj bardzo nagminne jest to, że go nazywa faryzeuszem, obłudnikiem, hipokrytą. I te argumenty mają zamknąć usta prorokowi. Przepraszam bardzo, a który prorok był bez grzechu? Mojżesz był bez grzechu? Ten, który dekalog przyniósł Izraelitom? Ja już kiedyś to wspomniałem, przecież naród wybrany mógł powiedzieć, ty będziesz nam gadał, że nie mamy zabijać? Ty, Mojżesz, nie no po prostu śmiechu warte. Ten, który 30 lat wcześniej zabił człowieka, będzie nam teraz mówił, nie zabijaj? Czy on był hipokrytą? No nie. Kiedy czytamy Ewangelię, to Pan Jezus takiego zarzutu wobec Niego by nie zastosował. I teraz idźmy jeszcze krok dalej, bo czym nie jest hipokryzja? Pozwolę sobie wydobyć jeden przykład z całego kodeksu moralnego. Dajmy na to, jest jakaś osoba, która mówi, że nieczystość, szczególnie związana z pornografią, jest niebezpieczna. Przynosi spustoszenie człowiekowi. I teraz ktoś, kto tego słucha, mówi, hipokryta! A co ty jesteś w tej sferze idealny? Oczywiście, że ten człowiek nie musi uprawiać ekshibicjonizmu religijnego, ale nawet gdyby ten człowiek upadał, nie może głosić prawdy, może sam wewnętrznie nienawidzi tego grzechu, w który wchodzi 77 razy. Ale nie uważa, że grzech jest czymś wspaniałym. Widzi, jakie spustoszenie ta nieczystość w jego egzystencji przynosi. Chce się od niej odciąć, ale przecież wiemy, że to nie jest łatwe. Czy hipokryzją jest to, że się głosi prawdę, Słowo Boże, etykę moralną, nawet jak samemu jest się nie do końca w tej etyce, w tych aspektach ułożonym? No nic z tego, bracia i siostry. Nigdzie Pan Jezus nie mówi, że to jest wtedy hipokryzja. Nigdzie. No, znów mógłbym tutaj trzecie kazanie rozpocząć. No, a nawet jak się czyta świętego Pawła, on z Efezjanami Miał taki kłopot w relacji. I oni nawet mu zarzucali, że jest hipokrytą. A on mówi, nawet jak tak o mnie gadacie, ja muszę głosić Słowo Boże. No dobra, ale cofam się z tego marginesu, bo piąta homilia by z tego powstała. Ale teraz idziemy dalej. Przeczytam teraz donos napisany do biskupa. I zaraz wyjaśnię, na kogo on został napisany. A może sami się domyślicie. Nie na mnie jakby co. Cytuję. Ignorant, psychopata, żeruje na ludzkiej łatwowierności. Jakbym takie coś przeczytał o sobie, ja naprawdę, nie wiem, serce pęka. Napisał to Agostino Gemelli, rok 20, po spotkaniu z ojcem Pio. Gemelli, kojarzymy jego nazwisko. On na szczęście w swoim życiu się ponawracał, był zakonnikiem, między innymi jego klinika nosi nazwę Gemelli, tam jest teraz papież Franciszek. Ale ten Gemelli tak nauprzykrzał się ojcu Pio, takie donosy zaczął pisać i nie tylko on, że po 20 roku Pio miał przez kilkanaście lat potężne udręki, nawet ze strony Kościoła, nazywania przez hierarchów Pio hipokrytą, obłudnikiem. Pio przez kilkanaście lat nie mógł mszy publicznie odprawiać. Pio nie przedstawia ani jednego elementu charakterystycznego dla życia mistycznego. Wydaje się raczej człowiekiem o ograniczonej wiedzy, obniżonym napięciu psychicznym, monotonnym kształtowaniu myśli, apatii. Inne donosy. Łamie śluby czystości, posłuszeństwa, ubóstwa. On miał też stygmaty od 18 roku. USG jak już istniało i prześwietliło ojca Pio, to nie wykazało tego, że jakieś kości były łamane albo celowo naruszane, żeby te stygmaty się pojawiły. To był cud nadprzyrodzony, wielkie cierpienie Pio, ale biskup twierdził na podstawie wielu donosów, wielu, że Pio rozjątrza swoje rany przy pomocy środków chemicznych. Gdy już rehabilitowano świętego zakonnika, minęło paręnaście lat, ale na przełomie lat 50., 60. druga tura nazywania ojca Pio obłudnikiem się rozpoczęła. Nawet Jan XXIII, który był papieżem, powiedział do Pio, papież, autorytet przecież, Pio to ogromny oszust.
Prowadzi rozwiązłe życie, dopowiadał biskup Makari, bo podobno założono mu podsłuch. On miał 70 parę lat, jak on to usłyszał, Pio, że prowadzi rozwiązłe życie z kobietami. Jak ja mam się tłumaczyć? Cierpiał niezwykle. Dlaczego ja o tym mówię? Bo dzisiaj łatwo etykietę hipokryty przykleić znakom sprzeciwu. Ludziom, którzy burzą nasze spokojne sumienia. Ja już to też kiedyś mówiłem, bo żyjemy w takich czasach, że liczy się moje sumienie. Ty nie będziesz mi mówił, co ja mam robić. <laughs> Kiedyś papieżowi Ratzingerowi zadano takie akademickie pytanie. No właśnie, czy nie liczy się sumienie? A papież mówi nie. A Hitler też był w swoim sumieniu przekonany, że dobrze robi. To, że ja jestem przekonany w sumieniu, że dobrze robię, to nie oznacza, że jestem przez Boga usprawiedliwiony. To nie idzie zawsze w parze. Można mieć źle uformowane sumienie. I teraz dochodzę do finału, ale zanim go zwerbalizuję, jeszcze dorzucę księdza Dolindo, też o nim słyszeliście. Żył mniej więcej w tym samym czasie jak ojciec Pio. Ksiądz Dolindo 16 lat nie mógł odprawiać mszy świętej, bo mu zakazali w kościele. Schodził z chóru jako ostatni, przyjmując komunię świętą na mszy świętej. Olbrzymie upokorzenie. Jakie były na niego donosy, pisane przez na przykład zazdrosnych księży? Wprowadza nowinkarstwo, buduje kult wokół siebie, jest celebrytą, udaje świętość. Przez takich ludzi jak on ludzie do kościoła nie chodzą, bla, bla, bla. Znacie te teksty też dzisiaj? Przecież normalnie jakby się historia powtarzała. Kiedyś kardynał Newman, on był anglikaninem, konwertował na szczęście do kościoła katolickiego, powiedział: nie jest możliwe to, żeby ktoś, oszukując innych, w pewnym momencie nie zaczął oszukiwać siebie. I teraz przechodzę już do kropki nad i. Czym jest hipokryzja w wymiarze biblijnym? O jakiej obłudzie Pan Jezus dzisiaj mówi? Przypomnę też, że hipokryta to jest słowo pochodzące z teatru antycznego i to słowo używa dzisiaj Pan Jezus w swoim kazaniu. Tak nazywano głównego aktora, który nakładał różne maski i przebierał się w kostiumy, czyli był hipokrytą, grającym jakąś rolę, przedstawienie. Bo czym jest ewangeliczna, biblijna hipokryzja? Powiem jeszcze tak. To jest pójście na skróty.
Co myślę pod tym stwierdzeniem, że to jest łażenie na skróty? Na przykład ja mam marzenia, chociaż nie lubię do końca tego słowa, żeby nasza parafia była społecznością opartą na prawdzie, kochającą prawdę. A teraz szczerze, idzie to osiągnąć w miesiąc? Idzie to osiągnąć w rok? Nie wierzę. Żadnej wartości nie osiąga się tak, leżąc jeszcze na religijnej kanapie i mówiąc, mi się to Boże należy. Żeby coś osiągnąć w życiu, jakąś cnotę, to trzeba nad nią pracować. Mam nadzieję, że za lat 15-20 powiemy o naszej parafii, że jesteśmy wspólnotą opartą na prawdzie. Ale jak bylibyśmy hipokrytami, to bym teraz wziął telefon komórkowy. Uwaga, wszyscy się uśmiechamy, pstryk, wrzucamy na Instagrama, Facebooczki i piszemy o sobie. Nasza parafia to jest zintegrowana społeczność. My się wszyscy lubimy. Tutaj się spotyka Boga. Tutaj każdy czuje się sobą. Tak? Hipokryzja to jest pójście na skróty. To jest takie oszukiwanie innych, że zaczyna się samemu po jakimś czasie wierzyć w rzeczy, które nie są zgodne z prawdą. Bo co mówi dzisiaj Pan Jezus? Nie chcesz być hipokrytą? No dobra. Masz odwagę stanąć w prawdzie. Ja ci zadam trudne pytania. Jesteś pewien o sobie tego, co o sobie mówisz? Jesteś pewien? Na przykład, w środę to usłyszymy. Rzucasz ofiarę na jałmużnę. Jesteś pewien, że zrobiłeś to z dobroci serca? Jesteś pewien? Jesteś pewien, że zrobiłeś to z miłości? Jesteś gotowy na weryfikację swoich intencji? Tak? A jeżeli usłyszysz o sobie trudne rzeczy, jesteś gotowy? Jak człowiek mówi nie Bogu, który jest prawdą, to jest hipokrytą. I to jest ewangeliczna hipokryzja. Ja mogę nawet za stwierdzeniem kocham Cię, kocham Cię, mieć nędzne intencje. I dopiero w relacji z Jezusem się okazuje, czy naprawdę ja kocham, czy ja kocham tylko własne ego, moją pychę i moją próżność, bo mi się podobasz, więc kocham Ciebie, a jakbyś mi się przestał... I właśnie Jezus mi chce zadać takie pytania. Hipokryzją biblijną jest brak pracy nad sobą. Niechęć do stanięcia w prawdzie o sobie.
Idzie Wielki Post. Zróbmy wszystko, byśmy po Wielkanocy trochę więcej o sobie wiedzieli. Nawet jeżeli to nie będzie dla nas ciekawe i interesujące. Ale tylko prawda jest ciekawa, bo tylko prawda wyzwala i chroni nas przed naszą hipokryzją. Amen.